Cześć! Idę sobie tutaj w zimie, tutaj widać, jest śnieg i tutaj spotykam na liściastym drzewie, tutaj mamy buk. Spotykam łycznika późnojesiennego. To jest grzybek, który jest bardzo podobny do boczniaka ostrygowatego, ale różni się tym, tutaj jakiegoś sobie, no, jakiegoś sobie tutaj obetnę, że jak tutaj, jak widać, jak są te kreski, tak one się w takim miejscu kończą i już nie jadą dalej. Tutaj też kończą się i nie jadą dalej, a u boczniaka ostrygowatego te kreski, blaszki, jak to niektórzy nazywają, idą aż do samego końca. I tym się różnią. Łycznik późnojesienny jest jadalny, jadalny w Rosji i w Chinach, ale u nas jest uważany za niejadalny grzyb, ale ja go jadłem i mi smakuje, bo jest tylko o trochę w smaku gorszy od boczniaka, inaczej jest bardzo fajny grzyb, tak polecam go zbierać. Cześć, pa!